Siema, siema, siema ludzie. Słuchajcie, nie wrzucałem swoich pogaduszek z samochodu z tego względu, że mój drugi kanał, że działa z relacjami na żywo, 23 Red, jak czerwony rac, szczury. 23 Red Rats, tam Ozdoba jest na żywo. Mamy dopiero chyba 600 osób, więc jak jesteś tutaj u mnie na kanale, lubisz Ozdobę albo nawet nie lubisz, wskakuj na kanał, suba zostaw, dzwonka zostaw, bo tam zawsze będą relacje na żywo. Robiłem ostatnio z klubu, ze wschodów słońca, no różne będę robił, nie? Na pewno będą mega popieprzone, pozytywne i tego. I tego tamtego. Słuchajcie, dzisiejszy temat filmu. Gość mi zadzwonił do mnie, powiedział, że po prostu mnie uwielbia. Bo teraz powiedział, o, gejucha jakaś. Nie, uwielbia mnie dlatego, bo popadł w depresję, miał wszystko, a popadł w depresję i powiedział, że on nie umie się z tego cieszyć i zaczął słuchać moje filmy i teraz zrozumiał, jak łatwo się z takich rzeczy cieszyć, nie? Jak łatwo jest żyć. Ktoś powie, o kurwa, tak. Ja wam powiem, jak ja żyję. Od wielu lat, od bardzo wielu. I u mnie to działa. Czyli tak zwany mam określony cel. I ktoś powie, o kurwa, ciekawe jaki cel sobie określił. Ja sobie określiłem cel. Dom nad oceanem. Cudowna istotka koło mnie, kobietka moja, najcudowniejsza na świecie, połóweczka. Dzieciaczki, dziewczynka, chłopiec, żeby było zajebiście. Chcę pisać tam książki w tym domu i być w chuj szczęśliwy, żeby codziennie rano widzieć wschód słońca nad oceanem. Tak sobie postanowiłem, a wcześniej sobie postanowiłem, że będę osobą medialną, że będę osobą znaną, że będę robił muzykę. Nie wiedziałem też, że będę youtuberem, bo nie ten, ale to też jest, że osoba znana, teraz to zwany fame. I zobaczcie, mieszkałem w Drawsku Pomorskim, poszedłem na studia do Szczecina, miałem swój etap życia, gdzie byłem jumaczem, łobuzem. Później trafiłem na kolejny etap życia, czyli Warszawa, początki, modeling, bo pracowałem w modelingu. A później etap Chip and Dale's, Bad Boys. I zobaczcie, ja cały czas wszystko co robię, muzykę, to się wszystko tak układa, jak klocki Lego. Wszystko się tak układa, układa, układa i idę do swojego celu. I ktoś powiedział, no dobra, ale tyle jest pał życiowych, tyle ludzi źle życzy, tyle coś. Okej. Oni nie są w mojej bajce. Nie są, nie ma ich. Wcześniej się przejmowałem takimi ludźmi, a teraz ich nie ma. Czyli biorę tak jak kopiuj, można zrobić i wklej, gdzieś wyrzucić, ale zawsze ci w głowie siedzi, a ja robię inaczej. Wytnij i wypierdol. Nie myśl o tym człowieku.
Wypieprz, po co on ma twoje myśli? Zobaczcie, ja wam to bardzo prosto powiem. Siądźcie sobie teraz w fotelu, wyłączcie całkiem mózg, nie myślcie o niczym, ani o pozytywach, ani o negatywach, nie? I teraz pomyślcie sobie o najlepszym dniu swojego życia, nie? I się robi tak ciepło w środku, tak przyjemnie, tak kurwa fajnie, nie? Nawet mózg inaczej, endorfiny pierdolną. A za chwilę, po paru minutach, jak przejdziecie ten stan takiego fajnego euforii, wyłączcie znów się na zero i włączcie teraz najgorszy dzień swojego życia. Czyli to jest totalny kurwa dół, nie? Aż kurwa tak, aż się smutno teraz zrobiło. Więc teraz wypierdol to z głowy, znów wejdź na zero i sobie wyobraź, ja cały czas żyję tak jakby każda chwila była ostatnia i czerpię z niej jak najwięcej. Można to być, coś powie, głupie picie kawy. Tak, jaram się piciem kawy. Jaram się. Jaram się tym, że jadę samochodem. Jaram się tym, że moje szczurasy... Jaram się na przykład tym, że mam cały samochód ujebany w środku, bo jeżdżę na tego wake'a, mam pełno piachu w środku, kurwa, trzeba to wyczyścić. Ale chodzi o to, że cały czas myślę o pozytywnych. Jeżeli mam jakieś tam... Znaczy, no ja nie mam, ale jeżeli są... Kiedyś miałem na przykład dużo jakichś tam spraw sądowych, bo byłem łobuzem. Ja na przykład nie myślałem, moi kumple zawsze, o Jezu, jak przyjdzie ten dokument z sądu, o Jezu, a co będzie, a jeżeli dostanę zawiasa, a jeżeli coś, a jeżeli coś. Ja mówię, wypierdalać, nie? Oni co? Ja mówię, nie mówcie mi o tym, po chuj mi o tym mówicie. To są wasze problemy, to po pierwsze, a po drugie, ja też mam jakieś sprawy sądowe, nie myślę o tym, cały czas myślę, że będzie pozytywnie, że to kurwa jakoś wyjdzie, no i tak było. I wszystko się ułożyło, bo jedną sprawę tam ułożyli, drugą sędzina mnie chyba polubiła, wiecie, to się wszystko i tak układa. Czyli jeżeli ja coś słyszę, na przykład jakąś pałę życiową i ona mówi, nie podoba mi się twoja muzyka, jest chujowa, okej, ja się tym nie irytuję, w ogóle się nawet nie wkurwiam, bo ja znajdę nawet garstkę osób, której się ta muzyka podoba, które powiedzą, o fajny żart, rozkminią moją muzę, bo moja to jest taka disco rap, nie? Ja robię taką swoją muzę. Jeżeli ktoś ciśnie albo gdzieś w hejty na mnie tego, ja tych ludzi nie widzę, oni są tak jakby kurwa na takim, wiesz, innym pasku. Ja sobie idę tym życiem fajnym, z pozytywnymi ludźmi i tak się lepiej żyje. Czyli masz jakiś swój cel i to jest jak film, nie? Że oglądasz film i wiesz, jak on się skończy. Czyli ja mam życie swoje, wiem, jak się skończy, jak ktoś mówi, że na pewno tak się nie skończy, to jest twój problem, to ty jesteś pałą, która próbuje to zmienić. Okej, będziesz na przykład na chwilę w moim życiu i za chwilę znikasz. Ja uważam, że wszystko miało swój cel, że wszystko nie ma przypadków i będę wam to coraz bardziej udowadniał, bo krok po kroku widzę, że to działa.
Na zasadzie książki Sekret, filmu Sekret, zobaczcie sobie Sekret po polsku na YouTubie, wpiszcie, to wam wyjdzie. Słuchajcie tego filmu, tak to działa. Jak ktoś powie, że tak nie działa, to już kurwa jego problem. Ja to zauważyłem w życiu, że w momencie, kiedy byłem smutny, przyciągałem złe rzeczy, w momencie, kiedy byłem w chuj radosny, przyciągałem dobre rzeczy. Ktoś powie, dobra, byłeś w chuj radosny na Fame MMA, Ambro cię zgasił. Widocznie tak miało być. Trafiłem do szpitala, zobaczyłem, jak źle traktują ludzi, nagrałem stamtąd relację. Dostanę pieniądze z ubezpieczenia, więc zajebiście. Jakoś wyjdę, bo pieniądze oddałem dla Pawła Lubachy. Dostaję dalsze propozycje walki. Nie jest wcale źle, jest więc kurwa zajebiście, rewelacyjnie. Widocznie tak miało być. Byłem zbyt pewny siebie, zgasił podjara, szacun dla niego, widocznie tak miało być. Dla niego dużo wygrana daje. Dla mnie, no dobra, wygrałbym, to bym wygrał. Miał 1-1 rekord, teraz mam 0-2, przejmuję się, w chuj się nie przejmuję. Tu jest ważne, co czujesz w środku, jeżeli się czujesz dobrze. I wiecie, co jest najlepsze? Ja kiedyś, jak usłyszałem w filmie, że trzeba sobie samemu powiedzieć, że się kocha, to ja powiedziałem, pierdolnie, to co ja mam sobie sam powiedzieć, że siebie kocham? I to jest najważniejsze, jeżeli sam o sobie ktoś powie, ale ty jesteś jebnięty, ale posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj. Pomyśl chwilę i pomyśl sobie, że sam siebie kochasz. Ktoś powie, ale to nie jebnięty. Tak, ale chodzi o to, że sam siebie lubisz. Nawet nie chodzi o miłość, tylko siebie lubisz. Lubisz swój styl bycia, lubisz swoją fryzurkę, lubisz swoje, jak to mówią, spawalnicze okulary. Ja nawet nie wiedziałem, dopiero rozkminiłem, że takie spawalnicze są same. Nie, ja te okulary mam w chuj czasu temu i jeszcze chyba wtedy takich spawalniczych nie było, bo były takie maski. Jeżeli samemu, ja sobie kiedyś nie mogłem odpowiedzieć, byłem duży, dojebany, zawsze wydawało mi się, że jestem za mały, że za mała klata, za mała kratka za brzuchu. Zawsze mi się wydawało, jeszcze chłopak jak powiedzieli, że o, schudłeś, to już w ogóle dół. A teraz ktoś mi mówi, schudłem, to ja mi tak schudłem, prawie 20 kilo. Miałem 9,5, mam 7,5, zajebiście się czuję. Kratka na brzuchu, mam 41 lat, zajebiście się czuję. No i ja się czuję sam ze sobą dobrze. I to jest zajebiste. Jeżeli sam ze sobą się czujesz dobrze, to będziesz się czuł z innymi ludźmi, ze zwierzętami, ze wszystkim. Moje szczurasy śpią, kochane. Tak na marginesie. Dobra. Słuchajcie, bardzo ważne. Zapraszam po pierwsze na kanał Paweł Lubacha. Wskoczcie do niego, on prowadzi live'y. Człowiek mi w chuj zaimponował, bo rusza tylko głową. Ktoś powiedział, jak on może pisać? Tak, robi to jakoś ustami, głową, pisze, nawet książkę napisał. Zamówcie jego książkę. Moja prośba, wskoczcie do niego na live'a, na live'a, weźcie mu jakiegoś tam donate'a, rzućcie. To są groszowe sprawy, a chłopak naprawdę ma źle. Ja mu kaskę wysłałem z walki, w chuj się cieszę, że mogłem mu pomóc.
Jeżeli wy możecie mu pomóc, to zajebiście. Zapraszam na mój kanał. Na koniec wyświetlę tutaj gdzieś może Pawła, tutaj gdzieś siebie. 23 Red Rats to mój nowy kanał, na którym będę dawał relacje na żywo z całego świata. Już mam jeden plan. Może niedługo do Brazylii wyskoczę. Może na jakieś zgrupowanie, bo teraz mój kolega robi w Brazylii zgrupowanie jiu-jitsu brazylijskiego połączone z kite'em. Wpadł na taki pomysł i myślę, że tam się pojawię i będę dawał wtedy wam relacje na żywo. Uruchomię te donaty, to zawsze kaska jakaś wpadnie, wiecie, i ja będę mógł w tym momencie funkcjonować. Na koniec września odblokowują mi mój kanał Dawid Ozdoba główny, więc jak tam przypierdzielę, to będzie furczało, nie? Wrzucę tam relacje na żywo takie. Chcę dobić do końca roku do 100 tysięcy odbiorców na swoim głównym kanale. To jest mój taki cel. I to zrobię, nie? Chcę dostać, bo miałem duże spiny wcześniej z YouTube'em, blokowali mi tam różne te. Chcę dostać od YouTube'a ten przycisk. I jeżeli mi się uda, dzięki wam, dzięki ludziom pozytywnie popierdolonym, to będę w siódmym niebie. W ogóle moja płytka, odbieram ją teraz niedługo, w chuj sztuk. I będę ją, nie wiem, rozdawał, sprzedawał, nie wiem, jeszcze coś pomyślę, nie? No, a wcześniej muszę zrobić licytację buta, którego dostał Polak na twarz. I zrobimy jakiś szczytny cel, a ktoś będzie się cieszył, zrobimy w jakiś taki, no nie wiem, pomyślę. Ale teraz pozdrawiam was, zapraszam jeszcze raz o tutaj na mój kanał 23 Red Rats, tutaj na Pawła Lubachę. Tutaj oczywiście zostaw suba, lajeczka, lajeczka, lajeczka dla ozdóbki. Pozdro!